Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić pewną uroczą dziewczynkę. Przybyła do mnie razem z najnowszą częścią Róży na tropie i super, że przybyły razem. Oj, Róża, trzymaj się tutaj, dlatego że to są świetne książki dla samodzielnych czytelników. O Róży opowiem Wam w osobnej recenzji, natomiast dzisiaj z zachwytem opowiadam o Chatce w sercu lasu, która jest patronatem aktywnego czytania. Wydawnictwo Świetlik sprawiło mi wielką radość tym patronatem. Jeśli macie dzieci, które lubią klimat Piaskowego Wilka, albo dzieci z Bullerbyn, albo serii osiem plus dwa, to myślę, że polubią się z Gają z Gajówki. To jest tom pierwszy serii, tym bardziej się cieszę. I teraz Chatka w sercu lasu to jest dom naszej małej Gai. Gaja jest jedynaczką, ma osiem lat, słuchajcie, jest w edukacji domowej i pokazuje nam swój świat. Rzecz toczy się od września, to jest pierwszy dzień szkoły, która dla Gai wygląda zupełnie inaczej. Róża jest jednak łobuziarą. Gdy mieszka się w lesie, ma się taką bardzo sprytną, zaradną mamę zielarkę i tatę leśniczego. Można się świetnie bawić i człowiek raczej się nie nudzi. I my tutaj towarzyszymy tej rodzinie w ich najróżniejszych przygodach od września aż do zimy, aż do świąt Bożego Narodzenia. I ta książka jest tak napisana, specjalnie Wam tutaj pokazuję środek, napisana i narysowana, jakby właśnie Gaja nam ją opowiadała, co jest genialne, bo mamy tutaj perspektywę dziecka. Co jest też ważne dla mnie, to to, że Gaja jest jedynaczką, bo niewiele jest książek dla dzieci w tym wieku, gdzie mamy jedynaków, którzy mówią wprost, czasami czuję się samotna. Gaja bardzo chciałaby mieć przyjaciela, chciałaby mieć też psa, te dwie rzeczy się nie wykluczają. Wszystkie te przygody, które tutaj ją spotykają i nie tylko ją, bo chodzi też o rodzinę. O, zobaczcie, jaki tutaj jest jesienny klimacik. No też jesteśmy bardzo mocno osadzeni w porach roku. Trudno, żeby było inaczej, skoro już wiemy, że od września do zimy i skoro już wiemy, że jesteśmy w lesie, no gdzie lepiej obserwować pory roku, jak nie właśnie w lesie. Gaja wydaje swoją własną gazetkę, zaraz Wam ją tutaj pokażę. Zresztą na blogu Aktywne Czytanie zrobiłam dużo zdjęć, więc możecie zerknąć do środka tej książki i opowiada nam o swoim życiu. Myślę, że po przeczytaniu tej książki jest takie zagrożenie, że niektóre dzieci będą właśnie chciały przejść na edukację domową. Tutaj robimy przetwory i to jest cały czas, że tak powiem, szkoła. Umieć przeczytać, umieć zrozumieć, umieć odważyć, pomierzyć, ale zobaczcie, tutaj jest też artystyczna strona gotowania. W bardzo wielu przypadkach możemy o, na przykład dowiedzieć się czegoś o drzewach, o grzybach tam jest, o roślinach, o zwierzętach. To też nie jest tak, że Gaja jest jakąś taką postacią. O, tutaj mamy te grzyby.
Taką kompletnie, wiecie, oderwaną, że tylko siedzi w tym lesie i nic nie wie o nowoczesnych technologiach. Jasne, że ona się również posługuje telefonem, o, na przykład tutaj, więc to nie jest tak, że oni, wiecie, siedzą w tej chatce w lesie i, i są po prostu takimi leśnymi ludzikami. Są, ale w takim bardzo pozytywnym znaczeniu tego słowa. Nie ma tutaj takiego lukru, tylko takich zielonych, ślicznych obrazków. Ale na przykład mama tutaj miała, no nie groźny, ale wypadek, wylądowała w szpitalu. Sama Gaja i jej emocje, to, że nie od razu tego przyjaciela poznaje, że no właśnie czasami jest jej z tego powodu smutno, że potrafi docenić to, co ma, kocha przyrodę jak najbardziej, z radością o niej opowiada i jak już pozna tych przyjaciół, dzieli się swoimi doświadczeniami, wspólnie kombinują, a my im wszystkim towarzyszymy. A zobaczcie, nawet tutaj na początku jest droga do Warszawy, bo to jest tak fajnie opisane, jak znaleźć chatkę w sercu lasu, bo to wcale nie jest łatwe. Przeczytam Wam fragment tej książki. Do Gajówki prowadzi prosta droga, a mimo to nie jest łatwo do nas trafić. Może dlatego, że to bardziej leśna dróżka niż prawdziwa szosa. Nie ma na niej asfaltu, tylko ubity piasek. Gdy jedziesz samochodem z Warszawy, w pewnym momencie musisz po prostu wjechać w las. Niektórzy nie widzą skrętu i potem mówią, że tam wcale nie było żadnej drogi. Ale ona jest i prowadzi tuż pod naszą furtkę. Furtka jest zielona, malowaliśmy ją z tatą zeszłego lata, bo stara farba odłaziła. Skrzypi, gdy się ją otwiera, mimo że często ją oliwimy. Gajówka to nie jest zwyczajny dom, tylko najprawdziwsza leśniczówka. Mój tata jest leśniczym, a każdy leśniczy ma pod opieką kawałek lasu, więc nie może mieszkać w mieście. Najmniejsza sypialnia jest moja. Okno wychodzi na warzywnik i oczywiście na las. Gdy wyglądam przez nie rano, czasem widzę sarny lub dziki tuż za ogrodzeniem. Gdy wieczorem leżę w łóżku, słyszę szum drzew, pohukiwanie sów i wycie wilków. I to jest naprawdę super! Bardzo lubię mój pokój. Mam w nim wszystko, czego potrzebuję. I tutaj mamy pokazane, jak wygląda pokój, jest opisany, wszystko jest, czego potrzebuje nasza bohaterka. Teraz opowiem o mnie. Mam na imię Gaja i w lutym skończę osiem lat. Mam długie jasne włosy i jasne oczy, które są czasem szare, a czasem niebieskie. Moja skóra też jest jasna, a latem na nosie i policzkach wyskakują mi piegi. Lubię je, bo są wyjątkowe. Lubię kolor zielony, to kolor lasów, pól i łąk. Gdy mam na sobie zielone ubranie, wyobrażam sobie, że mogę przemykać niezauważona od drzewa do drzewa. Niewidzialna. Lubię czytać, rysować i naprawdę kocham przyrodę. To chyba dobrze się składa, skoro mieszkam w lesie, co nie? Gdybym nie lubiła roślin i zwierząt, czułabym się w naszej gajówce naprawdę źle. Babcia Krysia na przykład brzydzi się owadów, nawet biedronek, pszczół i mrówek. Mówi na nie robactwo. Gdy jest u nas w odwiedzinach, zawsze przed snem dokładnie sprawdza swój pokój, a zwłaszcza łóżko. Boi się, że robactwo będzie ją w nocy podgryzać. Jak czytałam nawet teraz, przyszły mi do głowy te opisy z dzieci z Bullerbyn, gdzie tam były właśnie pokazane ich zagrody i kto co lubi.
Bardzo świetna, lekka, ciepła i mądra opowieść dla dzieci kochających przyrodę.